Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy tuż po niedzieli zesłania Ducha Świętego. Mam nadzieję, że się trochę namodliliśmy, że były wieczory, noce pełne śpiewów, pełne modlitwy. Niech to się przekłada na naszą codzienność, współpracę z Duchem Świętym. Przyjdź, Duchu Święty, dzisiaj. Ożyw nas, ożyw mnie całego. W Kościele po zesłaniu Ducha Świętego jest Najświętszej Marii Panny, Matki Kościoła. Maryja jest tą, która buduje Kościół, tą, która gromadzi apostołów. To ona jest Matką Kościoła. I dzisiaj to świętujemy. Zesłanie Ducha Świętego to jest Maryja w centrum i uczniowie dookoła. Słyszymy dzisiaj Ewangelię, a obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa. A potem Jezus mówi, oto matka Twoja, do jednego z uczniów, jedynego pod krzyżem. Maryja jest jedyną osobą w zesłaniu Ducha Świętego, która wiedziała, co tam będzie, czego się spodziewać, jakiego rodzaju podmuchu, co to znaczy, że przyjdzie Duch Święty. Ponieważ jej całe życie było w Duchu Świętym. Wiedziała, co to znaczy, że stąpi na ciebie Duch Święty, moc Najwyższego osłoni cię. Już jak poszła do Elżbiety i usłyszała, matka mojego Pana przychodzi do mnie. Już jest, to jest działanie Ducha, rozmowa niewidocznego Jana, niewidocznego maciupeńkiego Jezusa. Już Maryja tego doświadcza, już to słyszy i potem całe jej życie, każdy krok, to wszystko, łącznie nawet z gubieniem i z poszukiwaniem Jezusa, wszystko w Duchu Świętym. To jest ta, która w wieczerniku wie, czego się spodziewać, kto to jest, jak on działa. I dlatego gromadzi apostołów, dlatego gromadzi Kościół. Gdy Kościół się niepotrzebnie rozprasza, Maryja wie, czego się spodziewać. Jak są prześladowania, Maryja wie, o co chodzi. Przy niej jesteśmy tymi, którzy otwierają serce na Ducha Świętego. Zapraszam, żeby było w nas codzienne pragnienie, codzienne wołanie. Do naszych słabości przyjdź, do naszych niemocy przyjdź. Przyjdź tam, gdzie jest ciężko, przyjdź, Duchu Święty. Niech to będzie nasze wołanie razem z Maryją, która tak woła przez całe życie. Od momentu, kiedy doświadczyła mocy Boga. Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Błogosławię wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chcę